Siemanko panie i panowie. Nie wiem, czy jesteście w temacie, czy nie jesteście, ale zrobimy sobie tutaj taki filmik, żeby uświadomić każdego, żeby wiedział, jak to wygląda z tą deklaracją dotyczącą źródeł ciepła w naszym domu. Kto musi ją złożyć? Ano, każdy. Każdy z nas musi to złożyć, albo właściciel domu lub mieszkania, lub też zarządca. Jeżeli jest zarządca, no to my nie musimy się martwić. Jeżeli jednak mamy prywatne mieszkanie lub tam czy, czy dom, no to jednak każdy z nas musi to zrobić. I czas jest do trzydziestego czerwca, bo później też mogą jakieś mandaty się posypać. Tak, możecie tutaj zobaczyć. Mamy tutaj taką deklarację, wszystko do wypełnienia. Jak to wygląda i tak dalej. No, tylko najgorsze jest to, jeżeli mamy piec poniżej klasy trzeciej, on musi zostać wymieniony tutaj do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli mamy mało czasu, gdybyśmy mieli taki piec. Tutaj mamy i tu sobie przewrócimy na drugą stronę i Wam pokażę. Tu wpisujemy klasę pieca. Nie? Jakie tutaj mamy? No i e, zaznaczając poniżej klasy e, trzeciej, no to w tym samym, tak jakbyśmy się chcieli zgodzić na to, że jeszcze w styczniu musimy to wymienić. Wiadomo, nie wiem, czy ktoś to będzie sprawdzał, czy nie. Najlepiej mieć klasy piątej, wtedy nic nas nie rusza, nic nie musimy żadnego pieca wymieniać, nic nie robić i tylko po prostu zgłosić, napisać deklarację i wysłać do odpowiedniego urzędu. I co jeszcze? Co jeszcze? Piec gazowy nas zwalnia też tutaj z takiego obowiązku. I tutaj wpisujemy z takiego obowiązku wymiany pieca. Jeszcze też możemy dostawać dofinansowania do takiej wymiany pieca. Jeżeli by miał to być piec gazowy, to już musi być też klasy A plus. I wtedy, wtedy tam są różne takie procedury, że, że nam po prostu rekompensatę dadzą za to w jakimś tam stopniu trzydziestoprocentowym powiedzmy do pieca, który nie przekracza na przykład cztery i pół tysiąca w zależności od zarobków, nie? Tak to wygląda, ale tak czy inaczej właśnie deklarację musimy złożyć my wszyscy, którzy właśnie posiadamy w mieszkaniu, jaki piec by to nie był, musimy, musimy złożyć, czy jest gazowy, czy nie jest gazowy, wszystkie trzeba złożyć.
Co jeszcze mogę tutaj dodać? Że to mogę dodać, że przedstawiłem tu jeszcze kilka regułek, co nie jest tu żadną tajemnicą. Tutaj ten filmik, bo można wszystko to sprawdzić. Chcę Wam tylko tu ułatwić, żeby było to na filmie, także zerknijcie tutaj na te regułki teraz, które Wam to pokażę, do kiedy mamy czas. Właśnie to, co, to o czym wspomniałem. I tutaj o tym piecu, jeśli posiadasz kocioł na węgiel lub drewno, który nie spełnia wymogów co najmniej trzeciej klasy, do pierwszego stycznia właśnie trzeba wymienić dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tu jest ta uchwała z którego roku i to jest takie dość, dość ważne. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku można eksploatować tylko kotły trzeciej, czwartej i piątej klasy. To jest, to jest takie ciekawe, czyli wszystkich, wszystkich, którzy mają poniżej trzeciej klasy, chcą po prostu no, skłonić do tego, żeby je wymienić, aby było czyste, czystsze powietrze, że tak powiem. No to jest na ekogroszek taki piec. Mm, wiadomo, z tym podajnikiem już trzeba sprawdzić. Ja sprawdzałem klasy piątej, najtańszy można dostać za tysiąc sześćset złotych, dziesięć kilowatów. No wiadomo, duży dom potrzebuje jednak więcej K W, ale odnośnie deklaracji, deklarację musi złożyć każdy z nas, albo właściciel, albo zarządca budynku do trzydziestego czerwca. E, dobra, na tyle, żeby tutaj uświadomić, jakby ktoś nie był w temacie, bo kary, kary będą, jakieś mandaty, trzeba to złożyć po prostu. I tak samo z tymi piecami też mogą później kombinować z jakimiś mandatami, co nam w ogóle nie jest potrzebne. A czy będą sprawdzać i jak będą sprawdzać, kto ma jaki piec, no to, no to już nie wiem, czy w ogóle będą mieli taką sposobność, żeby komuś do mieszkania wchodzić, żeby to sprawdzić, ale tak czy inaczej, jeżeli to jest piec poniżej klasy trzeciej i jeżeli wpiszesz to tutaj w tą deklarację, no to będziesz musiał wymienić go jeszcze w tym miesiącu. Tak by wychodziło według, według tych papierów, ale według tej regułki od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie można palić tylko kotłami klasy trzeciej, czwartej i piątej. No i, i tak jeszcze mi się gdzieś tam przewinęły jakieś informacje, że trzecia i czwarta klasa kotła będzie musiała być wymieniona w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Także to nie jest na stałe, że trzeci i czwarty, tylko trzeci, trzecia i czwarta klasa będzie musiała zostać wymieniona właśnie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku i będzie musiała zostać jak na ten czas klasa piąta lub wyższa. Zależy, co jeszcze się urodzi przez te sześć lat, powiedzmy, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A jeśli mamy piec gazowy, to tutaj żadne wymiany nas nie interesują. Jedyne, co musimy zrobić, to właśnie tylko i wyłącznie złożyć jednak tą deklarację. Wymiany nas tutaj nie interesują odnośnie pieców gazowych, ewentualnie dofinansowanie, jak chcemy wymienić piec. Musi to być piec, tak jak mówiłem wcześniej, przynajmniej A plus, wtedy możemy się starać o dofinansowanie, a jakie, kto, co i jak, to zależy właśnie od zarobków. Trzecia i czwarta jest na ten czas, żeby jeszcze jakoś sobie sześć lat przetrwać na tym, co mamy. Dobrze, no słuchajcie, jak filmik był pomocny lub chcecie coś tam więcej wiedzieć o ogrzewaniu, coś w tym stylu, zajrzyjcie. W ogóle zapoznajcie się z moim kanałem, może akurat traficie na coś ciekawego, jakieś fajne filmiki, może Wam się spodoba. Oglądajcie, bądźcie na bieżąco. Chwilę przerwy teraz było, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Dobra, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć.